Ganiem się. Ale tym razem ten Spiderman mi bardzo dobrze poleciał. Bez komentarza to pozostaje.
Hang on, Parker. Mary Jane is at the next stop.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Spiderman jeden. I bez zbędnego przeciągania tym razem, jak widać, mamy pewien etap, który nie będzie za przyjemny, bo oczywiście mamy tutaj nasz ukochany pociąg. A co oznacza pociąg? To oznacza, że musimy trochę na tym pokombinować. I niestety, co mi się tu nie podobało, co mówiłem wtedy w poprzednim odcinku, musimy być zmuszeni, żeby z nimi walczyć, ponieważ w tym momencie, kiedy akurat tutaj lecimy, to jest taki etap, że musimy niestety z nimi walczyć do momentu, aż nie dotrzemy do pewnego miejsca. Ponieważ tutaj na prawym dole, jak widać, jest takie pole, które pokazuje, gdzie dokładnie, w jakim polu jesteśmy. I jak my dojdziemy do końca, to wtedy e, powinno to się skończyć, więc no... Czy chcę tego, czy nie, muszę z nimi walczyć na razie. Ale mam nadzieję, że w następnym etapie już, jak już dojdziemy tam, to nie będę musiał. Kurde! O, bo one, zresztą one są mega wkurzające, zresztą widzicie właśnie sami. A! Ratunku, kurde! Oni będą, będą na mnie skakać. A! Spadać, padać, padać, kurde, no. Teraz potrzebuję szybko zdrowia. Dziękuję bardzo. Właśnie tego potrzebowałem, no. Spada, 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 będę tak gadał. O, widzicie? One nawet strzelają z daleka, żeby tylko, kurde, te.
Many of them are there?
Wierz mi, chciałbym, ale nie mogę. O!
Mary Jane's at the next stop, Spidey.
Wiem, wiem o tym. I ty specjalnie to robisz, żebym, kurde, ja się z nimi męczył, albo żebym, kurde, stracił życie. I normalnie bym oczywiście pewnie dał w tamtym odcinku właśnie ten, yy, ten pociąg, jednak właśnie z pewnego powodu ja tego nie zrobiłem. Bo jak widać, ten pociąg trochę się jednak dłuży, tak jak widać zresztą. Spadać, spadać, spadać. Dlatego wolałem oszczędzić wam po prostu tego, czekania, nie wiem, z ponad trzydzieści minut albo nawet dwadzieścia. Ale dam wam ciekawostkę, bo jeżeli widzicie czasami co jakiś czas, to jak widzicie, czasami się przewija e, logo Tony'ego Hawk'a Pro Skatera dwa. Tak jak teraz na przykład. Zresztą wcześniej już na pewno widzieliście przy innym gameplayu właśnie, na przykład jak Venom pokazywał się na tym, na ekranie w Nowym Jorku, że było tam też logo Tony'ego Hawk'a. Jest to spowodowane tym dlatego, że no, grę Tony Hawk Pro Skater dwa stworzyli ci sami, co stworzyli właśnie Spidermana, czyli Neversoft. Co oczywiście znaczy, że oczywiście też, e, oczywiście oni robili to samo. Może kiedyś nagram to, ale...
Oh no!
Got to stop falling for us, Parker.
Co za gnida, widzieliście to? Ja kurde gadam, a ten mnie jeszcze wywala z tego cholernego pociągu. Ja rozumiem, Venom, że chcesz udowodnić, że...
Where am I now? Venom is gonna pay big time. There.
Nie wiem, gdzie ja jestem, ale wolę mieć ten, wolę mieć spokój, bo nie chcę z nimi, z nimi mieć do czynienia. Bo tak jak już mówiłem. A, chwila, tam mam iść? Chyba tak. A, mogę tu robić ten? Ja omijam ich, tak jak już mówiłem. Nie mam na was czasu, a poza tym to jest wkurzające. Ła! O, to było, do, to było niezłe, to też. Do góry. Dziękuję. Dobra, z wami też trochę powalczę. Ale nie oczekujcie, że kurde powalczę z wami dalej, bo mi się nie chce zbytnio... Nie chce mi się zbytnio z wami walczyć, ale dobra. Lecimy. O, nie wiedziałem, że tak można.
What do we have here?
Mamy chyba tutaj ten wskaźnik. Trzeba zobaczyć, czy przypadkiem ten. I tak, z tego co wiem, muszę niestety poczekać, aż się ta woda opuści, ponieważ nie rozumiem, nie wiem jak, ale z jakiegoś dziwnego powodu Spiderman nie może iść pływać, ponieważ jak wpadniemy do wody, to będzie natychmiastowy, natychmiastowa śmierć. Co jest trochę niekumate, ale ja już nie wnikam, bo przecież człowiek umie pływać. Chyba że chodzi o to, że nie wiem.
I'm already at full health.
Chyba że chodzi o to, że nie wiem, w masce ciężej się oddycha, czy jakoś tak. Dobra, widziałem te właśnie trzy T i musiałem oczywiście wcisnąć wszystkie, by nie było. Ale oczywiście kolejne niestety są te. Odepnę ich? Nie. Spadaj. No, widzicie. Nieważne co będę robił, to kurde one będą na mnie pluć. Słuchajcie, ja muszę się wrócić po to życie, bo jednak ono mi będzie dosyć potrzebne. O! O! Widzicie? Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym przed chwilą mówiłem. Dlaczego nie może Spiderman być w wodzie? Bo natychmiastowa śmierć. Eee, to było trochę takie przypadkowe, ale uznajmy to, że, że celowo to pokazałem, żeby, żeby ten, żebym udowodnił rację, że serio on może paść.
Where am I now? Big time.
Dobra, uznajmy, że to było tylko po prostu na pokaz, żeby pokazać, że nie kłamie. O, świetnie. Bla. Nie mam na was czasu. Nie chcę mi się z wami walczyć. Dziękuję bardzo. Y, tu chyba? O, chwila. Dobra, wracam z powrotem. U was to zapewne minęło tak chwila, ale u mnie to jednak trochę minęło. Gdzieś tak czterdzieści minut, myślę.
What do we have here?
Po prostu musiałem załatwić pewną jakąś tam sprawę. Nieznaczącą po prostu z tego, co tam jest. Dobra, poczekam chwileczkę, aż tu to wszystko opadnie, ponieważ nie chcę wpaść do wody, żeby nasz Spidey się niepotrzebnie utopił. Tak jak teraz. O! Hopa, poszło. Do góry. Siup. Dwa. Raz. I trzy.
Dobra. Czekamy na was. Oni będą tam czekać, żeby kurde ostrzelać. Świetnie. Świetnie. No dobra, wypadł. O, jak piękne, jakie piękne to było kombo, naprawdę. A mogę to zrobić tak, żeby widzieć, czy to się opuści dostatecznie nisko? Tak, mogę. Poczekam chwileczkę. Dobra, chyba będzie ok, tylko się złapię. Wolę ostrożnie to robić. Bo nigdy nie wiadomo, co będzie. Dobra, myślę, że mogę tu polecieć. Wow, gdzie ja się dostałem? To chyba tu mam iść, prawda? Chyba tak, mi się wydaje. Dobra. Zjeżdżać. Wow. Nie ma. Padać, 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 padać. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mam trochę już mało tego, ale jeszcze starczy. I chyba teraz tu muszę iść, tak mi się wydaje. I znowu musimy poczekać, aż to się opadnie, bo nasz Spiderman się utopi. Bo przecież jest mas, że nie ma możliwości w ogóle oddychania i takie tam. Dobra. Lecimy, lecimy do góry. Hopa. Normalnie to mam dzisiaj dobry dzień na tego, na ćwiczenia. A, dobra. Mówiłem, że nie mogę, ale oni naprawdę zmuszają mnie, żebym kurde walczył, bo widać, że się chyba nudzą. A, dobra, spadaj. A, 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 dobra. I ty teraz. A mogę zrobić coś takiego? Mogę. Spadaj. <laughs> Chciałem go wyrzucić, nie wyszło mi to. Dobra, raz, dwa, trzy. I widzę, że coś tu się otworzyło. Tylko gdzie teraz to i trzeba iść, ale chyba, ja chyba wiem gdzie. Tylko tu już opuszczę, żebym mógł się spokojnie tam dostać na dół. Czekamy. I teraz chcę się złapać, bo nie wiem jak to będzie. O! Wy to widzieliście? Spiderman mi chciał wejść do środka. Nieźle. To mi się podobało. To mi się mega, mega, mega podobało. Nie wiem, czy ja mam teraz iść tam na, na dół? Chyba tak mi się wydaje. No. To coś tu się otworzyło. Mhm, to tu teraz miałem iść. Dobrze, idę. Już się bałem, że gdzieś się ten pomyliłem. Zdrowie oczywiście się bardzo mocno przyda. A, nie tą stronę. To tutaj muszę iść. O. Czy coś z tyłu jest? Nie. A, nie mogłem kontrolować, więc dobra, lecimy dalej. O, zapis akurat. Hmm. Dosyć długo to potrwało, ale jeżeli szybko pójdzie, to może jeszcze zrobię jeden poziom, ale to jeszcze zobaczymy, bo mówię, tak jak było, że trochę mi się to przedłużyło niepotrzebnie wtedy, ale zrobimy to jak taki wyjątek po prostu.
I co ja mam tutaj robić? Pytanie zasadnicze za sto punktów. Oczywiście to wezmę. <laughs> A ty, Spiderman, co? You spin me right round robiłeś?
Feels like trouble's coming.
Chyba wiem, gdzie mam lecieć. Hop. Dobra. Ja, ja już wiem. No muszę tutaj ten... kontrolę robić. O! Zjeżdżaj. Gdzie ja mam teraz lecieć? Pytanie. A, no tak, nie mogę stać w miejscu, bo zaraz oni przyjdą. Spadać. Życie, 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 bo nie wyrobię. Dobra, ja chcę stąd iść. Pozwólcie mi stąd iść. Dobra. A, dobra, muszę po prostu dwa razy w tą samą stronę iść. Widzicie, gdzie oni idą? Oni wracają się. I to chyba tu. Tak? Tak. Szybko to wezmę. Au! Zwiedzać. Gdzie ja mam teraz iść? Pytanie. A ty spadaj. O, karta! Karta, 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 karta!
Golden.
Golden! Akurat tego nie zauważyłem. Ja chyba gdzieś muszę na górę iść, mi się wydaje, nie? Nie jestem pewny w stu procentach. Nie, tu chyba nie. A, może nam na dół. Tak, do na dół. O, nie. C. Za, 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 za. Nie wiem, czy przypadkiem nie na dół. Bo tak się boję teraz tam skoczyć, bo nie jestem pewny gdzie teraz. Dobra, chyba tutaj. Tak, tu. Ja zaraz padnę, bo oni będą strzelać, kurde, we mnie. Bla, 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 bla. A mnie to już irytuje. Właśnie dlatego nie lubię tych i nie chcę z nimi walczyć. Ale oni dosłownie zmuszają na siłę, żebyśmy, kurde, walczyli. O, siema Venom. Wróciłeś. Spadać, nie. Spadaj, kurna! Ty kretynie, oni, oni, oni tak dosłownie walcz, no walcz, walcz, nie zajmuj się niczym innym, walcz z nami, bo mnie chcemy powalczyć, bo mi się nudzimy. A ja nie mam czasu na takie coś. Wasze kurde zabawy, bo kurde wam się nudzi. O! What the fuck? Dlaczego ja się nie złapałem? Dobra, nieważne, nie wiem, co tu się stało. <laughs> Okej. <laughs> Lecimy dalej. Do przodu, do przodu. Ja wiem, że będzie to już przedłużony materiał, ale może i tym lepiej. Spadaj. O, pięknie. A może o to chodzi? Może to tak trzeba to zrobić. O. I teraz będzie jak najbardziej w porządku. Bo teraz wiem, jaki to będzie etap.
Looks like I better time this right.
I muszę ten. I tutaj trzeba kontrolować idealnie czas. Wiesz, jak się nie skontroluje go idealnie, to na Spidey się utopi. O, widzicie? Teraz właśnie, właśnie się teraz podnosi.
Move it!
Właśnie się teraz to podnosiło i kurde, jakimś cudem nie zdążyłem po prostu w czas. I nie wiem dlaczego. Jeszcze raz spróbuję. Jak nie, no to najwyżej następnym razem spróbujemy, dobra? Bo mam wrażenie, że już i tak bardzo długo mi się to przeciąga. Nie, nie tu. Nie strzelać, proszę nie strzelać, okej? A może ja tak powinienem trzymać tą tą?
Looks like I better time this right.
A, po, po prostu nie muszę tamten. Ja po prostu popełniłem chyba taki błąd, że niepotrzebnie po prostu ten. Że ja niepotrzebnie trzymałem yy, kierunki.
Move it, Spidey, move it!
Ruchy, Spidey, ruchy! Dokładnie. Bo czas goni tak naprawdę pieniądz. A myślę, że akurat tu się wyrobię w tym momencie. Chociaż, nie wiem, czy przypadkiem nie ten. Nie, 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 poczekam. Wolę dla pewności spoczekać jednak, wiecie? Bo co, bo ja nagle trafię niepotrzebnie. O! Czekam? O, dobra. Teraz możemy lecieć. To jest po prostu taki element bardziej tego, cierpliwo-, cierpliwościowy, jakbym miał to określić, bo trzeba poczekać cierpliwie na to, żeby po prostu się tam dostać.
Gotta keep moving.
A, już tam mogę iść. To oczywiście się tam zaraz dostaniemy. O! Tak jak już mówiłem, ja nawet nie mam czasu. O! Klasycznie. Hop, dobra. Wajcha. I widzę, że ona zrobiła właśnie to. O, Venom, cześć. Coming through! I gdzie ja mam teraz iść? Chyba na sam dół, nie? Mhm. Dobra.
I'm already at full health.
Wiem. I teraz muszę gdzieś poszukać jakiegoś miejsca chyba, nie? O, dobra, wiem już gdzie. Tam się coś otworzyło. Tu, tutaj musimy iść. Okej, let's go, let's go. No, normalnie to jest gonitwa na Venoma i to dosłowna. O, dobra. Save progress, więc <laughs> chyba myślę, że tutaj akurat na ten moment już zapiszę ten odcinek. Trochę taki chaotyczny wyszedł, ale wiadomo, trochę takie miały swoje rzeczy. Tak więc co, ja się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!